Gotowi, by zanurzyć się w świecie najnowszych gadżetów i trendów technologicznych? Jesteście w idealnym miejscu. W Technowinkach serwujemy świeże wiadomości ze świata technologii, niesamowite innowacje i aktualizacje dotyczące gadżetów. Szybko i na temat. Niezależnie od tego, czy jesteście techomaniakami z krwi i kości, czy po prostu ciekawi Was przyszłość, mamy dla Was krótkie, konkretne historie, które naprawdę Wam się przydadzą. Dołączcie do naszej ekipy i bądźcie na bieżąco z nowinkami technologicznymi. Kliknijcie subskrybuj i razem odkrywajmy przyszłość.
Jeśli uwielbiasz krótkie historie z zaskakującym zwrotem akcji, to musisz posłuchać o Oli i jej psotnej poduszce z A I. Zastanawialiście się kiedyś, kto pisze wasze sny? Zapnijcie pasy. Ola miała problem. Jej sny były totalnie rozstrzelone. Czasem budziła się ze śmiechem, czasem z płaczem, a raz, nie pytajcie, znalazła skarpetkę w ręce, a poduszkę na podłodze. Więc, kiedy usłyszała o poduszce z A I, która śledzi sny i emocje, musiała ją wypróbować. Było ostrzeżenie. Niektóre rzeczy lepiej zostawić w podświadomości. Oczywiście kliknęła zgadzam się. Pierwsza noc. Poduszka otuliła jej głowę, śledziła oddech i, uwaga, nagrywała jej sny. Następnego ranka na telefonie wyświetlił się komunikat. Śniło ci się, że twoje koty rządzą światem, a ty byłaś pizzą. Zaśmiała się, ale sny stawały się coraz dziwniejsze. Pojawił się jej były, a poduszka zaproponowała, żeby go zablokować na Instagramie. Potem zaczęła sugerować, o czym śnić. I Ola zaczęła się zastanawiać, czy to ona śni, czy poduszka śni za nią.